Tu, tu, tu. Siema, siema. Siema, siema. Siema, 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 siema. Czekaj, czemu to jest zaplanowane? Dobra, nieważne. Cały ekran udostępnię. Siema, siema! Dzisiaj w Roblox Studio. Poczekajcie. Siema, siema! Dzisiaj live! Dzisiaj live! Robimy live. Robimy w Roblox Studio live. Dlatego, bo robimy w Admin Abuse. Edytujemy i robimy Admin Abusek. Jakby co, proszę zasubskrybować, jeśli możecie. Ja wtedy, ja wtedy was pozdrowię. Dobra, zaczynamy. Dobra, od czego tu zacząć? Wiem, że trzeba dodać więcej Coca-Coli. Tak. Staw więcej Coca-Cola espuma. Nie. Dobra. Będą trzy Coca-Cole. Trzy Coca-Cole. Trzy Coca-Cole. Psze dziewięćdziesiąt dziewięć. To jakoś to ułożę. Czekajcie, muszę zedytować to jakoś. Opublikuj na platformie Roblox. Nuggets, nie wiem czemu nuggetsy są w Ronaldo. Dobra. Czyli Alt P. Changes published. Zobaczmy, czy teraz działa.
Ej, czemu mam trzy Coca-Cole w moim inwentarzu? Ej. Mam trzy Coca-Cole. O cię panie. Ale to laguje. Dobra, muszę dać jakiś efekt. Siema dla, dla tych, co są na live'ie. Dobra, poczekajcie, muszę dać to. Zobaczmy, czy zaktualizowano. A. Czekajcie! Dołączcie do mojej gry. Dołączcie do mojej gry. Nazywa się dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w Polsce z Max Verstappen. Vers... Po... Ej, czy mogę w ogóle przesunąć Lewandowskiego? Poczekajcie. Damy go tutaj. A tego to już usuń. Nie mogę usunąć. Czy nie mogę usunąć Dam Petr Cze Czecha? Mhm. Mini Mike. To Ronaldo. Dobra, teraz sobie zedytujmy tak, żeby nuggetsy były tutaj. Dobra. Piszcie w czacie, co mam dorobić. Ej, dorobię więcej rakiet Coca-Cola Espuma. Dorobię więcej rakiet. Dorobię jeszcze trzy dodatkowe rakiety. Oho! Tym więcej rakiet, tym lepsza satysfakcja. Dobra, mamy trzy rakiety. Mamy trzy rakiety. Dobra, czego jeszcze brakuje? Ej, poczekajcie, udostępnię ten live do moich, do moich, do moich na WhatsAppie.
Dołącz na live. Dobra. Te, dobra, co mam dorobić? Ej, czat, co mam dorobić? Ej, czat, co mam dorobić? Co mam dorobić? Mam trzy rakiety. Zapisujemy sobie to. Zapisano. Czekajcie, czy na pewno? Muszę się upewnić. Zapisz. Zobaczmy, czy jest zapisano. Wejdę na moim głównym koncie i zobaczymy, czy zaktualizowano jest. Ale chcę zobaczyć. Nie jest zaktualizowane. Może muszę kliknąć opublikuj na platformie Roblox. View on Creator Hub. Poczekajcie, muszę zobaczyć. Palę się. Coca-Cola, espuma. Zobaczmy, czy działa. Thumbnail. Czekajcie. Thumbnail numer dwa wygląda źle. Dziwniej. Mm, mm. Upload thumbnail. Wybieranie pliku. O, o. To nie, to będzie mój... Zaraz pokażę wam mój... na chwilkę. A tam wklejmy sobie Amira. Walniemy sobie Amira. W ogóle ktoś czatował? Dobra, nikt nie czatował. Firefox. Dobra, teraz jak zobaczysz, trzeba odświeżyć Roblox page. Czekajcie, nie działa. Zobacz, czy się chociaż odświeżyła gra na moim drugim koncie, na moim, na moim mainie dołączę. Jest! Zaktualizowała się, możecie dołączyć do mnie. Możecie dołączać i zrobię admin abuse. Ok? Możecie dołączyć do mnie.
Czy mogę na tym? To gdybym dołączył na dwóch kontach w tym samym czasie, to co by się stało? Ej, co by się stało, gdybym dołączył na dwóch kontach, co gdybym był na dwóch, na obu kontach w tym samym czasie? Dołączajcie, bo ja robię... Ej, zabieram wszystkie kole. Zabraliśmy. Tylko proszę nie ukraść wszystkie kole, bo to będzie szkodliwe dla uniwersytata. Proszę dołączyć do mojej gry, jeśli chcecie admina. Znaczy nie. Znaczy nie, jak mam to zrobić? Ej, muszę jakoś wstawić admina. Admin. Muszę dodać adminek. Muszę w jednej z rakiet ukryć admin. Idealne miejsce na, na admina to jest w rakiecie. T, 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 T. Dobra, tak. Dobra, trzeba to tu napchać do rakiety jakoś. Dobra! Na jednej z rakiet będzie znaczek admina. To będzie rakieta admin. Słuchajcie, teraz będzie tutaj ra- rakieta admin. Tu będzie rakieta admina. Robię rakietę admina. Rakieta admina. Dobra, mamy rakietę admina. Zobaczmy, że jest rakieta admina. Powinna być pierwszej. Tej obok... Poczekajcie, odświeżę moje gr- moją grę cały czas. Dopóki nie ma znaczka admina. Dobra, nie ma admina jeszcze.
Jest adminek? Nie ma? Czemu nie ma? Dobra, czekam aż się odświeży. Czy w ogóle ktoś do mnie naczatował coś do live'a? Czemu nic nie czatujecie? Dajcie mi jakieś pomysły, bo ja się nudzę. Dobra, odświeżamy sobie front, sobie odświeżamy stronę główną. I zobaczmy, czy teraz działa. M, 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 M. Zobacz, czekajcie. Przetestuję drugi admin. Ile ma skryptów? Tak. Ej! Robię drugą rakietę admina. Ej, robię dwie rakiety admin. Obróć, obróć. Te. Alt. Alt! Dobra, trzeba... Dobra, druga rakieta admin. Jest! Mamy dwie rakiety adminowe! Poczekajmy kilka minut. Ja właśnie teraz opublikuj na platformie Roblox i zapisz na platformie. Dołącz do mnie. Zobaczmy, czy ona dołączy. I czy w ogóle jest admin. Co się stało? Czyli jest admin, jest call admin, jest H D admin, komendy. Dobra! Dobra, już, dobra! Dobra, kończę live. Kończę live już. Pa.